Siemanko, z tej strony Kuba z Pokoju Typerów. Na dzisiaj przygotowałem dla Was propozycję na rozpoczynający się Wimbledon. Ale oczywiście zanim propozycja, to poniżej w komentarzu czeka na Was link, w którym do odebrania macie darmowy zakład do pięćdziesięciu złotych ze zwrotem na konto główne od betclic. A teraz przechodzimy do analizy. Sam początek Wimbledonu przygotowałem dla Was propozycję długoterminową po bardzo wysokim kursie. Wimbledon ma na pewno jednego faworyta, jest nim Nole Djokovic. I nie powinno to nikogo zadziwiać, jest on w niesamowitej formie. Ostatnio grał na Majorce w debla, zrezygnował w finale, nie wiadomo w sumie dlaczego. Przewidujemy, że przede wszystkim dlatego, że chciał się przygotować do Wimbledonu i nie chciał dzień przed grać na Majorce debla w finale. I to nie dziwi, że jest faworytem. Jednak uważam, że trawa to taka nawierzchnia, na której jest duże value na serwismenów na pewno. Ja nie pójdę w serwismena. Pójdę w stronę Rogera Federera, który uwielbia tą nawierzchnię. Wiemy, w jakiej formie jest Federer. Ostatnio w Halle no, nie popisał się, przegrywając dwa do jednego z Augerem Aliassimem. Ale przypomnijmy sobie, jak przegrywał z Haasem na tym samym turnieju w słabym stylu i wszyscy uważali, że to już jest taki początek końca Federera. Po czym on tydzień później wygrywa Wimbledon i kolejny raz triumfuje w Londynie. Uważam, że tym razem może być podobnie. Federer jest skupiony na tej nawierzchni. No i to jest jego jedyny cel chyba tak naprawdę na ten moment. Wygrać Wimbledon. Wydaje mi się, że Roger ma szansę to zrobić. Jednak czy zdrowie na to pozwoli? Zależy, jak będą wyglądały te początkowe rundy. Jeśli Federer będzie wygrywał szybko, bez większych problemów, to ta jego forma fizyczna powinna być dosyć dobra. I nie powinien mieć on jakichś większych problemów. Uważam, że Federer, jeśli jest dobrze przygotowany, to ma szansę zagrozić Djokoviciowi, bo jak nie on, no to chyba nikt nie może zagrozić Serbowi, który jest w wyśmienitej formie. Ja stawiam na Federera, trochę dla emocji, trochę z sentymentu. Dla mnie jest to wielki mistrz i chciałbym, żeby wygrał ten Wimbledon. I kto wie, może nie zakończył karierę, ale już tak pod koniec tej jego kariery, no należałoby mu się to zwycięstwo po prostu. I mam nadzieję, że Federer wygrał. Uważam, że kurs jest bardzo wysoki, dlatego zaryzykuję i obstawię, że Roger zwycięży w tegorocznej odsłonie Wimbledonu. A więc tak, na koniec oczywiście konkursik, w którym do wygrania jest pięćdziesiąt złotych bonusu od betclic. Co musicie zrobić, żeby wygrać bonus? Musicie wytypować Ilość gemów i zwycięzcę spotkania Federer-Mannarino. Na dzisiaj to tyle. Miejmy nadzieję, że propozycje będą udane i na waszych kontach pojawią się pieniążki. Dzięki bardzo, trzymajcie się i siemanko.